No i w końcu zaczął się proces taki, który będzie od razu widoczny. Lubię taką pracę, czyli zabudowa do kampera, budowa mebli. Zaczęło się od takich o szkiców, lepszych, gorszych, jakiś rozpisek wymiarów, przepisania wszystkiego na czysto, wysłania do firmy, która tnie i okleja, i oto jest. Wszędzie płyty, trochę poukładane na jedną szafkę, drugą, tu kolejne. Tam, jak widać, elementy większe. No jest tego wszędzie. Sobie troszeczkę muszę to porozkładać teraz, bo świeżo to dopiero przywiozłem. I z tego będę budował, tak, z płyty meblowej. Takiej standardowej, powiedzmy sobie, kolor żaden wyszukany, taki uniwersalny, okleina tak zwanym PCV, takie ala plastikowe. Coś. Dlaczego tak, a nie inaczej? Dlaczego nie ze sklejki? Bo przecież meble do kampera powinny być ze sklejki, prawda? No, może i powinny, ale sklejka poza wieloma zaletami ma też tą wadę, że jest droga. To raz, a dwa, że jakoś tak samo oczywiście można ją wykończyć w inny sposób, ale samo wykończenie sklejkowe jakoś do mnie może nie przemawiało, wolę coś takiego ala sztucznego, dziwne, nie? No ale tak wolę, dobra. I teraz tak. Taka płyta meblowa spokojnie da radę w kamperze, nic się z tym nie będzie działo kompletnie. Mamy przecież w łazience meble z identycznych płyt, często nawet MDF-ów, które jeszcze bardziej chłoną wilgoć i nic się z tym przez lata nie dzieje, tak? Całe kuchnie mamy z tego budowane, więc myślę, że spokojnie, bez żadnych problemów, jeżeli tylko nic nie będzie na to ciekło i kapało, latami będzie służyło. Zresztą i przyczepy kempingowe, te oryginalne zabudowy też są częściowo wykonane właśnie z płyt meblowych po prostu. Często fornierowanych, tak? To jest tylko zwykły laminat, no ale tak to już jest. Postanowiłem zrobić tak, nic nie kombinować samemu, dlatego że cięcie tego wymaga odpowiedniej płyty formatowej, żeby te krawędzie były idealne. Poza tym odebrałem to czyściutkie, schludnie oklejone. Całość kosztowała, bo co pewnie istotne, tak jednorazowo, ze wszystkimi konfirmatami, czyli tymi śrubami do skręcania, z prowadnicami, zawiasami, jakieś 1300 zł. No to poszło 2,5 płyty, na to poszło cięcie, oklejanie. Naturalnie mógłbym sobie to okleić i zaoszczędzić w ten sposób jakieś 3-4 stówki sam w garażu, taką okleiną papierową, wiecie, żelazko się przykładało, odcinało, prasowało, no ale jakość wykończenia i trwałość akurat tamtej okleiny no nie była najlepsza i pewnie co jakiś czas musiałbym coś tam poprawić, bo by się odszczypało. Tak jest tip-top. Teraz muszę to wszystko posortować względem tych wymiarów, względem tych moich wypocin. To tylko chyba ja rozumiem, no ale cóż, pokażę Wam, jak to powstawało od tak po kolei. Projekt prosty, szafki, wymiary, potem jakieś rozpisanie na elementy Składowe, tu gdzie kreseczka, tu jest strona oklejona. Jeśli się nigdzie nie pomyliłem, to wszystko powinno do siebie pasować jak ta lala i powstaną z tego piękne puzzle. W zasadzie puzzle to są teraz, a powstaną piękne szafki, pierdziele. Dobra, sprzątam w garażu, układam i pokażę Wam tak pokrótce, jak sobie coś takiego złożyć. Jeżeli chodzi o rozrysowanie, no najpierw wymyślacie sobie szafeczkę, a potem po prostu kalkulujecie, jaki który ma być wymiar danej formatki, czyli elementu, odejmując oczywiście grubość takiej płyty, a to standardowo jest 18 mm. No i tym oto sposobem można powstać taka sobie lista. No i nie udało się ustrzec drobnych pomyłek przy wymiarowaniu. Zapomniałem odjąć z dolnej formatki 18 mm. Natomiast jest to bez problemu do naprawienia, bo mam taką pilareczkę stołową drobną. Trzeba będzie po prostu to przyciąć. No cóż, no. A to będzie takie korytko, to sobie będzie wisiało z tyłu na drzwiach. Ot, tak sobie wymyśliłem. I wydawałoby się tylko poskładać puzelki, ale w takim busiku to nie jest takie proste jak w domu, bo dochodzą różnego rodzaju wycięcia, krzywizny, jak już wyrzyna na przykład coś takiego wyżynarką, to jeszcze podszlifowanie ręczne, tu coś, tu jakieś zacięcia, bo tam wystają jakieś elementy tapicerki i tak dalej, i tak dalej, także nie popędzimy. Dobrze, że mam takie kawałki płyt, których używał nie będę i na nich właśnie mogę sobie takie rzeczy testować po to, aby finalnie wyszło właśnie tak. Zawiaski na przykład takie wewnętrzne, chodzi o to, żeby froncik licował się ładnie na równo, a jednocześnie pyk otwierał w ten sposób. Też nie działam na żywym organizmie, czyli na takim froncie, bo jak go spaskudzę, przez to, że czegoś nie przetestowałem, nie sprawdziłem, to będę musiał jechać do miasta obok specjalnie 60 km w dwie strony, tylko po to, żeby kupić taki dodatkowy front i też nie zrobię mi tego od ręki, tylko pewnie tydzień oczekiwania. W związku z powyższym wszystko sprawdzam, testuję, kombinuję, zwłaszcza przy takich rzeczach trochę mniej typowych, bo jakieś tam obeznanie z tym mam, ale używałem tego ostatnio naście lat temu, więc muszę sobie co nieco przypomnieć. Tu na przykład zamówiłem za niskie prowadniki i bez takiej płyty pod spodem całość przestawała o tak krzywo, ale łatwo można sobie z tym poradzić, tylko oczywiście odpowiednio to dotnę, nie będzie tego widać, a swoje zadanie spełni, fronty będą na równo i wyjdzie to właśnie w taki sposób, jak tu możecie zobaczyć, jest już cała zabudowa bagażnika odcięta, zamknięta, jednocześnie jest front, drzwiczki, które umożliwiają dostanie się tam od środka i taki Patent przeze mnie zastosowany dodatkowo domykający te drzwi, sprawiający, że nie będą się gdzieś tam otwierały na dziurach czy zakrętach, to właśnie te magnesy, które teraz widzicie. Neodymowe, za kilka złotych kupione z wkręcikiem w zestawie, także nafrazowuję delikatnie płytę, wkręcam taki magnes i fajnie to trzyma taki właśnie front. I we wszystkich szufladach czy innych frontach właśnie tego typu rozwiązanie będę stosował. A jak z czegoś takiego teoretycznie dopasowanego, ale jednak wcale, zrobić coś takiego, co pasuje już lepiej, chociaż umówmy się też nie idealnie, nie robię specjalnie tutaj aż do szyb, no tam będą jeszcze jakieś inne elementy, gąbki, takie inne sprawy, na których będzie się opierało. Mniejsza o to. W każdym bądź razie, co potrzebujemy? Na przykład taki poliwęglan komorowy, cokolwiek. Może być też zwykły karton, ja akurat mam coś takiego. Wstępnie docinam jakiś tam kształt. Te kształty to właśnie jest największa zmora tego wszystkiego. Najwięcej czasu nad tym schodzi. Potem jest potrzebny na przykład kawałek płyty, której wiem, że nie będę używał, zupełnie w innym kolorze. I tu już mam wzornik, o ten łuk. To jest tamten łuk, a to oto wycięcie. To teoretycznie jest to wycięcie. I to już faktycznie tu pasuje w miarę dobrze. Poza tym miejscem, no bo przecież ta blacha tu naturalnie jest inna niż ta blacha tu. No i na to niestety trzeba mieć pogląd. Nie można iść z automatu, że zrobię jedną formatkę i to wszystko będzie pasowało. Nie. Ten bok będzie inny, tu w środku tej szafki będzie kolejny, który też będzie inny i ten też będzie inny. Także teraz odrysowuję. Mam ten komfort, że ten już jest w miarę dopasowany, więc teraz od tego odrysuję to, biorąc poprawkę na to i no i dalej. I tak z każdym jednym kawałeczkiem takich oto szafeczek. I tak to wygląda po wstawieniu tej największej szafki. W miarę fajnie się dopasowało. Tutaj celowo szczelinka pomiędzy tym, żeby tam była wentylacja powietrza, wyloty tam z nawiewów, z klimy są i takie różne. Tutaj też w miarę to fajnie pasuje. Nie pokazywałem jak to Wam, jak to budowałem tak dokładnie. Pokażę na przykładzie mniejszych szafeczek. A to dlatego, że dosyć dawno już składałem szafki, więc musiałem sobie pewne rzeczy raz, że przypomnieć. Dwa, że ciasne miałem to stanowisko, gdzie to budowałem, więc łatwiej będzie mi pokazać co z czym, jak się robi, jak się montuje zawiaski, wierci pod konfirmaty, czym i tak dalej. Po prostu na przykładzie mniejszej szafki, do czego teraz właśnie zapraszam. Tu pozostaje mi jeszcze zamocowanie, bo na razie po prostu stoi, więc tu będą mocowania do karoserii, a na dole Do stelażu łóżka i do podłogi. Także będzie to na pewno stabilnie. Ponadto fronty oczywiście na magnesach, takich trochę większych, aniżeli tutaj, żeby to się dobrze trzymało, żeby gdzieś tam przy hamowaniu taki front nie odskoczył i się po prostu nie wyrwał, no bo byłoby szkoda. A tutaj mamy już szafeczkę w takiej opcji, powiedzmy sobie, gotowej. Brakuje jedynie drążka do wieszania ubrań. Naturalnie tam, o, w tamtej przerwie pomiędzy oknem a szafką też będzie takie wypełnienie z takiej specjalnej gąbki, którą gdzieś tam udało mi się zdobyć. Natomiast sama szafka, jak już widać, gotowa. Zawiaski powoli się domykają, na końcu są dwa magnesy. Finalnie zdecydowałem się na takie rozwiązania standardowe. Jeden na dole, drugi na górze. Trzyma to naprawdę fajnie. Jakby się okazało, że jednak za słabo, choć już trzeba dobrze szarpnąć tym frontem, żeby go otworzyć, to tu po prostu dokleję magnes neodymowy na górę tego magnesu i go wzmocnię. Szufladki na fajnych prowadnicach, też takie z dociągiem, więc one nie będą się samoistnie wysuwały gdzieś tam na zakrętach. Tutaj nic więcej nie trzeba robić. O, jak było słychać, kliknęło, domknęło się. W takiej formie tą zostawiam, a teraz zajmuję się taką, która będzie tutaj w tym miejscu i tutaj zapoznam Was bardziej ze szczegółami tego, jak takie coś skonstruować. Kolejna szafka i teraz może trochę dokładniej, jak to w ogóle poskładać i poskręcać. Wiadomo, że najpierw trzeba sobie dociąć wszystkie te elementy formatki pod krzywiznę auta. Do tego potrzebna będzie wyżynarka. Proponuję założyć brzeszczot do metalu. On ma bardzo drobny ząbek, tnie to powoli, ale dzięki temu po prostu nie wyrywa. Ta jakość cięcia jest znacznie lepsza niż w przypadku takiego zwykłego do drewna. Co poza tym, pod zawiasy takie standardowe frez 35. Odmierzamy, frezujemy, robimy taką puszkę po to, żeby zawias włożyć, później Wam to pokażę. Czym to wszystko skręcamy, łączymy i jak? Skręca się na tego typu śruby, to się nazywa konfirmat. Ma 50 mm długości i 7 szerokości, tak mniej więcej. Do tego jest takie specjalne wiertło. Specjalne i nie zarazem, bo tak naprawdę tu jest zwykłe wiertło piątka i można się obyć bez tej nakładki pogłębiającej, ale w sytuacjach tego typu, gdzie wiercimy przez środek płyty, to nie ma większego znaczenia, ale jak wiercimy gdzieś tam na skraju, jest szansa, że bez tego wefrezowania, czyli bez pogłębienia otworu na ten element, po prostu troszeczkę gdzieś nam się tutaj to potrafi wyszczypać, wyłupać, wykrzywić taki materiał. Także tego typu rozwiązanie polecam. Jest 100% pewności, że nic się przy skręcaniu nie będzie działo. Jakiś punkt tak może być dosłownie stary wkręt. Do odznaczenia punktu wiercenia przydaje się. Czym to będziemy składać?
Tu akurat mam nie tą końcówkę, ale potrzebna jest końcówka imbus numer 4, żeby to włożyć na wkrętarkę. Naturalnie wkrętarki najlepiej ze dwie, żeby nie przekładać tego w kółko. To taka fanaberia, może dwie, jedna też by wystarczyła, tak? Kluczowa zasada jest taka, że mierzymy dosłownie ze 3 razy i zanim wywiercimy, bo jak to spierdzielimy, to tak jak w moim przypadku musiałbym znowu jechać gdzieś tam dorabiać taki element, bo tu w domu nie mam takich możliwości. Co ponadto, tak jak tu widzicie, na przykład, żeby się po prostu nie machnąć, gdzie co przychodzi, odrysowuję sobie po obu stronach 18 mm taki tam rowek, pasek, czy jak to zwał, tak zwał, tak żebym wiedział, w którym miejscu tą płytę mam przyłożyć. Jednocześnie po drugiej stronie, po środku tej płyty, dwa dołki odznaczone tym wkrętem, który właśnie mi zaginął. O, pyk. Odciśnięte, także jak już przyłożę to wiertło, wiem, że właśnie tu, a nie gdzie indziej i wyjdzie mi to nie gdzieś tam z boku płyty, tylko w środku. Ta szafka jest bardzo prosta, dlatego na tym przykładzie pokażę. Po prostu jest mi to łatwiej, jest też mniejsza. A jak widzicie, mam tutaj dosyć ciasno na tym stoliku. Jak to wszystko łączyć? Już pokazuję. I w przypadku łączenia płyt tak naprawdę tu są dwie możliwości. Albo najpierw odmierzamy sobie odległość od brzegów, wiercimy otwory w tej płycie, odmierzamy odległość od brzegów, wiercimy otwory centralnie w drugim elemencie, skręcamy całość. Ja natomiast stosuję metodę szybszą, może trochę więcej wprawy potrzeba, ale jest nawet i skuteczniejsza pod tym kątem, że te elementy składa się równiej. Po prostu przykładamy do siebie dwa elementy, przystawiamy wiertarkę, wiercimy. Już mam na tyle wprawę, że wiem, ile to jest plus minus te 9 mm. Można sobie też odmierzyć, zaznaczyć, tak? Wiercimy, skręcamy, jak już złapie się jednym konfirmatem, no to już drugi otwór jest bardzo łatwy. Pokażę Wam też za chwilę, jak można sobie przy wkręcaniu troszkę przeregulować te elementy, tak żeby one pasowały idealnie do siebie, ale to za chwilę. Czasem można sobie też coś tam podłożyć pod taki element, zwłaszcza jak on jest tak krzywo wycięty, tak? No po prostu, hop. Jak widać, płyta się przesunęła trochę, ale nic się nie martwcie. Będzie ok. Zagłębiamy kawałek, cyk. Gotowe. Taki element jeszcze można odstawić, tutaj wysypać te wióry spod spodu. I teraz, przy skręcaniu tego, przykładamy znowu jedno do drugiego. Tu jest taki protip, jak wkrętarkę nie musicie po prostu wkręcać. Można tym konfirmatem przesuwać troszkę tą płytę, tak jak widzicie. Jest tak naprawdę około, przy tego typu mocowaniu około milimetra tolerancji, gdzie element względem elementu można sobie przesunąć. Czy to góra-dół, czy to na boki. Po prostu przekrzywiając wkrętarkę przy wkręcaniu. No tak to wygląda. Powoli, powoli do brzegu.
Może być, dociągamy. Tak, żeby się zrównał, wiadomo, z powierzchnią tego, bo w tym miejscu przyjdzie zaślepka, która go zasłoni. I tyle. Tu wyszło równo, tu wyszło nieźle. Za chwilę kolejna dziura. I tak, krok po kroku, całą szafkę. A po 6 wkręconych konfirmatach jest już coś takiego. Teraz zostaje tylko założyć górę, gdzie też, mimo że już będzie jedno w drugie pasowało, mam odznaczone, ponieważ ten element przy skręcaniu mógł się tam trochę coś przesunąć, przekrzywić i tak dalej. Więc łatwiej będzie to po prostu naprostować, jeżeli będzie taka potrzeba. To wszystko wiecie, teoretycznie jest pod kątem idealnych 90 stopni, ale w praktyce przy skręcaniu, ściąganiu bywa to różnie i gdzieś tam jakieś odchyłki mogą być. Czasem trzeba to sobie po prostu skorygować, lekko popychając. I tu dokładnie widać to, o czym mówię. Zobaczcie, niby element powinien pasować idealnie i tak dalej, ale jednak jakieś tam do kreseczki brakuje, te 2-3 mm i trzeba to przy skręcaniu po prostu przytrzymać. Można by powiedzieć, że ta szafka taka bardzo prosta jest już teoretycznie gotowa, ale nie do końca. Wiadomo, brakuje frontów. Ten etap robi się na końcu, tak naprawdę można je powiesić nawet jak już ona będzie wisiała na miejscu, ale przygotuję to oczywiście wcześniej. Co jeszcze? Ja może przesadam, może nie, ale na pewno nie zaszkodzi to. Wszystkie te ranty odsłonięte smaruję obojętnie, może być to lakier, ale ja w moim przypadku akurat klej wodoodporny Wikol. Tak po prostu po całości, po to, aby zabezpieczyć je przed tym, żeby nie wchłaniały gdzieś tam wody, wilgoci. Jednak tu jest otwarta płyta. Co innego przez laminat czy przez okleinę, tam jest to w miarę zabezpieczone. Tu gdzie te ranty są widoczne, warto czymś takim dodatkowo to zabezpieczyć. Co ponadto no można było to zrobić lepiej. To na przykład jest fragment wewnętrzny, tu się wszystko zgadza idealnie. Tutaj celowo to przestaje z takiego względu, że tam ścianka jest pod skosem. Mógłbym tą półkę, ale nie mam takich precyzyjnych maszyn tutaj. Wyżynarką tego nie zrobię dobrze. Mógłbym ją dociąć pod skosem, tak żeby się to licowało. Zdecydowałem się na takie rozwiązanie, szybsze, prostsze. Tego widać w żaden sposób nie będzie, bo tak naprawdę to dochodzi do takiej tapicerki materiałowej u góry, to się właściwie w nią niemal wciska, wtapia, więc tutaj będzie to bez większego znaczenia. No ale z takimi rzeczami, przy takim garażowym projekcie trzeba po prostu żyć. Bo trzeba byłoby mieć piłę z przekosem tarczy, które można tak ustawiać, moja takiej opcji nie ma. Lub coś tam kombinować, żeby tą płytę położyć, wiecie, pod skosem, przejechać. No, czasem trzeba iść na kompromis. Tak poza tym Gotowa. Teraz jeszcze muszę wymyślić jakieś mocowania, ale to standardowo pewnie nitonakrętki czy kątowniki na nity do blachy. I tak to będzie sobie wisiało. Może szafka nie za duża wewnątrz, bo tu jest jakieś tam 18 cm, u góry jest raptem 6,5, ale zawsze jakieś szpargały się wrzuci i miejsce w busie wykorzystane. Nie chciałem też, żeby była głębsza, no bo będzie przeszkadzała, można by się w to uderzać niepotrzebnie głową czy jakkolwiek, tak? I przyszedł czas na montaż zawiasów i wefrezowanie pod nie puszek, czy jak zwał, tak zwał. O tyle odległość ta, jak zawias jest montowany w ten sposób, tutaj nie ma to większego znaczenia. Oczywiście zależy, jaki macie duży front i czy coś tutaj nie będzie przeszkadzało. O tyle ta odległość ma znaczenie. Optymalnym wyborem dla mnie jest 22 mm. Jest to opisane skrótowo w takiej instrukcji załączonej do takich zawiasków, przynajmniej do GTV. Natomiast 22 powoduje to, że nie ma później problemów z ustawieniem tego i ładnie wszystko jedno w drugie zachodzi. Jak głęboko frezujemy? Na pewno cały frez musi się schować, ale też warto co jakiś czas zabrać wiertarkę, przyłożyć sobie. Zawias musi się po prostu licować. Ta blaszka musi dotykać frontu na zero. Trzeba uważać, aby nie przepierdzielić się za głęboko, no bo wiadomo, czym to grozi. Przyda się odkurzacz, bo syfi się z tego nieprawdopodobnie. Ja po prostu załączam sobie go podczas frezowania, gdzieś tutaj rura leży, zawsze coś tam wciągnie, chociaż i tak nie wszystko. No i co do dzieła. A żeby nie mordować się później z regulacją, warto sobie przyłożyć kątownik po prostu w ten sposób do zawiasku, żeby nie wyszedł gdzieś tam nam trochę krzywo. Pewnie można jeszcze wcześniej nawiercić, ale już też bez przesady. I w ten sposób przykręcamy. I jak widzicie, wisi. Tak to wygląda, dosyć ładnie się wszystko tutaj zgrywa. No, ogólnie musiałem ją skrócić, bo poszedłem trochę zbyt ostro, jeżeli chodzi o rozmiar tej szafki. Chciałem wykorzystać miejsce do cna, no ale niestety tutaj na końcu są takie zaoblenia, tapicerki i tak dalej. Byłaby tu duża rzeźba, w związku z tym od tej strony wyżynarką, jak się okazuje, przy listwie można to zrobić naprawdę dobrze. Skróciłem tę szafkę, tym samym muszę skrócić też ten front, ale tu już nie zdecyduję się na docinanie tego wyżynarką, bo wiecie, może wyjść różnie, jeszcze będzie trzeba okleić z jednej strony. No ale dobra. Ten jest. Na razie nie ma żadnego siłownika, w sumie nie wiem, czy będę go montował, czy nie. Jest na wolno opadających, także klepał nie będzie. Doda się tylko magnesik. Jeżeli chodzi o mocowanie, wykorzystałem stare mocowania po pasach. Tu dorobiłem coś na podobę nowego, po prostu śruba przewiercona na wylot.
Bardzo solidnie, ale powiedzmy sobie średnio estetycznie. No ale cóż, we wnętrzu szafki myślę, że można z tym żyć. A to tutaj też teraz jest co prawda na śrubę, chociaż stanowiło taki pierwotny system mocowania po prostu na dwa wkręty. To karton gipsu z jednej, z drugiej strony. Przyłożyłem, przywierciłem, tak sobie zawisło i dopiero mogłem montować całą resztę tych takich docelowych uchwytów. Trochę szczęścia w tym wszystkim miałem, no bo oczywiście dosłownie centymetr obok idzie wiązka z kablami. Musiałbym to znowu wszystko pruć. Także brakowało niewiele od tego, żebym się w nią pięknie nie wpierdzielił tym wkrętem. No ale finalnie nic się nie stało i cała reszta poszła już jak trzeba. Od szafeczka w busie. Oczywiście są niedoskonałości. Tu gdzieś coś tak nie przylega idealnie jak na dole, jest jakaś tam szczelina na 2-3 mm. No, życie. Myślę, że jak na to auto to i tak jest doskonale. Także jest już jedna szafka. Temat przy łóżku, no i szafka ta, którą widzieliście wcześniej. Co pozostaje? Blat w tym miejscu. No i tutaj szafka ze zlewem i kuchenką. No i to właśnie w następnej kolejności. A tak to wygląda mniej więcej w komplecie. Jest troszkę ciemno, więc widać jak widać, no ale cóż. To nie jest jeszcze etap, który mogę powiedzieć, że kwestie związane z meblami w busie są zamknięte, zakończone, tak? Natomiast z grubsza widać już, jak to będzie wyglądało. Ta szafka, ten mebel, blat. Tutaj będzie jeszcze kuchenka, tutaj będzie zlewozmywak. Tam brakuje nadal frontu, muszę go dociąć. Łóżko można powiedzieć na gotowe, ten mebel też, a tutaj wpadł taki stolik. Po prostu będą tutaj dostawiane krzesełka do tego, żeby coś tam zjeść, popracować czy jakkolwiek, a miejsce na krzesełka, tak żeby je sobie schować, jest właśnie tu, ono jest tak wymierzone, żeby one tam weszły. Brakuje jeszcze jakichś tam uchwytów, brakuje jeszcze takich drobnych szafeczek, które gdzieś tam będę montował na drzwiach, takie bardziej półeczki, aniżeli szafeczki, tak? Być może coś z biegiem czasu dorobię tutaj. Trochę materiału mi jeszcze zostało. Na pewno tam na dole, tu, w tym miejscu potrzebna jest maskowniczka, tam maskowniczka, takie drobiazgi. Tu jak widać jeszcze autorski system wentylacji busa podczas zimy. Gdzieś tam jeszcze wpadł taki osuszacz, tak chyba się to nazywa. Na pewno jakąś tam pozytywną rolę spełni w czasie, gdy auto stoi w zimę nieużywane.
To, co tu wszystko widzicie, cała ta zabudowa, szafki, łóżko, blaty. Blaty notabene udało mi się zdobyć za darmo. To są, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, ekspozytory paneli podłogowych. Takie, które możecie oglądać czasem w sklepach budowlanych. Bardzo dobrze wykonane. To są trzy panele sklejone razem ze sobą, obrobione i okazuje się, że ich wymiar akurat w przypadku tego doskonale pasował na tą szafkę. Przestaje dosłownie o 2 cm, także jest idealnie. Tego z tej strony przyciąłem o 10 cm, ale że strona cięcia jest od strony szafki, nadal jest ekstra. Jak to panel, odporny na zarysowania, także sprawdzi się na pewno. No, przede wszystkim nic nie kosztował, ale wracając do kosztów, to wszystko, co tu widzicie, nie przekroczyło kwoty 1500 zł. W takich pieniążkach udało mi się zamknąć zabudowę, jeżeli chodzi o meble, szafki, łóżka, blaty. O, tak można to przyjąć. Uważam, że bardzo, bardzo fajna kwota. Co w następnej kolejności? No na pewno trzeba zająć się zabudową okien, czyli tutaj jakaś bardziej stała, myślę, zabudowa, tak samo z tej strony stała zabudowa plus jakieś takie zagłowie, żeby można było się oprzeć. Mam już na to jakiś fajny pomysł. Tutaj przyjdą po prostu zasłonki na całości, także całe te drzwi będą zasłonięte. Jednocześnie, żeby gdzieś tam móc czy mieć widok w tylne okno, czy po prostu gdzieś po zaparkowaniu rozsunąć sobie to i mieć fajny widoczek. W tym miejscu roleta. Jeszcze nie wiem, czy taka klasyczna domowa, czy jakaś tam kamperowa z AliExpress, to zobaczę. I podobnie będzie tutaj, tutaj też będzie jakaś roletka, dlatego celowo zostawiłem tutaj przestrzeń, żeby ona mogła sobie tam po prostu się mieścić, chodzić, tak? No i tu od przodu też będzie drążek, na którym będzie po prostu zasłonka. Nie będę tego robił tam w kabinie, bo to jest więcej kombinacji. Tu będzie mi wygodniej. No i co? Tak to właśnie wygląda. Może kogoś to zainspiruje, taki sposób na załatwienie zabudowy w busie. Do finału jeszcze daleko, ale już myślę bliżej niż dalej. Jak Was to interesuje, to zapraszam do następnych odcinków. Pozdrawiam i do zobaczenia.